Nowodworek, czyli właściwie co?
Nowodworek. Tradycja i nowoczesność.
Dużo nauki, nieprzespane noce i same książki? Wręcz przeciwnie. Nowodworek to ludzie. Nowodworek to wspaniałe chwile, które przeżyjesz, zawierając nowe znajomości, cały czas rozwijając się i realizując swoje pasje, wspierany przez wyjątkowe grono nauczycielskie. Nieważne, czy będziesz w zaciszu szkolnej biblioteki, czy na gwarnych korytarzach. Wszędzie znajdziesz starszego Nowodworczyka, który pomoże ci w trudnej sprawie. Kochasz naukę? Nasi profesorowie to specjaliści, którzy wesprą cię zarówno w zmaganiach olimpijskich i konkursach, jak i przygotowaniach do matury. Nie ma tygodnia bez wykładów z rozmaitych dziedzin w naszej nowodworskiej auli imienia Jana Trzeciego Sobieskiego. Taka forma nauki z pewnością przypadnie ci do gustu. Czysta teoria to za mało dla ciebie? Pierwsze liceum w Krakowie uczestniczy w praktycznych warsztatach Małopolskiej Chmury Edukacyjnej i współpracuje z wieloma uczelniami, oferując zajęcia z rozmaitych dziedzin. Nauka nie musi być nudna. Uwielbiasz śpiewać lub grać na instrumentach? Świetnie się składa. Na pewno spodoba Ci się konkurs piosenki polskiej,
Czy piosenki obcojęzycznej.
a być może zakochasz się w nowodworskich spotkaniach muzycznych albo dołączysz do szkolnego chóru. Widzisz siebie na deskach teatru? Będziesz miał możliwość wzięcia udziału w wyjątkowym międzyszkolnym przeglądzie teatralnym imienia Gustawa Holoubka, naszego starszego kolegi. Ta wyjątkowa szkoła otwiera drzwi do niejednej kariery. Codziennie możesz spacerować po korytarzach, po których chodzili Stanisław Wyspiański, Kazimierz Przerwa-Tetmajer, Tadeusz Boy-Żeleński czy Joseph Conrad. A może wpadniesz na casting do Szopki Nowodworskiej?
I jadę se rydwanem, wyjadę stąd na amen, do Grecji z moim panem.
Czy lubisz pisać? Weź udział w Nowodworskim Konkursie Literackim. Nowodworska Nagroda Literacka czeka właśnie na ciebie. Masz coś do powiedzenia? W Nowodworku każdy uczeń ma głos. Szkolne radio, merytoryczne dyskusje, koło debat oksfordzkich i debaty po angielsku. W naszej szkole możesz stworzyć własny TED Talk i zaprezentować ideę szerszemu gronu odbiorców. Sport? Mecze międzyszkolne i rozmaite zawody sportowe.
Mamy najlepszy zespół cheerleaderek w Krakowie.
Jesteś społecznikiem i liderem? Samorząd uczniowski czeka właśnie na ciebie. W naszej szkole weźmiesz udział w niesamowitych wymianach i projektach międzynarodowych. Francja, Niemcy, Finlandia, Włochy czy U S A to tylko niektóre destynacje, które możesz obrać, zawierając przy okazji zagraniczne przyjaźnie na całe życie. Nie wychodząc ze szkoły, można uczestniczyć w licznych zajęciach dodatkowych, takich jak Nowodworskie Koło Przyjaciół Japonii. Semper in Altum!